To ogarniają. Mówię, mieliście możliwość tutaj druida porządnego Sylwestra. Nie, ja bym pewnie finalnie się nie zgodził, bo ten projekt by mnie uziemił no dwa lata chyba, nie? Gdybym w to wszedł, a ja chcę spadać z kraju. Niedługo.
Fajnie jeszcze jakby to, bo tutaj są jakieś pajęczyny, jakieś,
A, bo jak ktoś nie był wczoraj, to wiecie, ja byłem na rozmowach, jakby po tych moich filmach o Teamie X, yy, Team X się do mnie odezwał i yy, pytali, czy bym na przykład chciał poprowadzić dwójkę. I mieliśmy się spotkać później, żeby to obgadać, że z, z tymi wszystkimi udziałowcami, ale jednak powiedzieli, że jak przedstawili ten pomysł szerszemu jakby współpracownikom, to wszyscy się trochę tak wystraszyli, no bo ja jednak mam taki wizerunek, przynajmniej kiedyś tam, no w sumie może taki jestem, że taki chuj ze mnie jest, że wiecie, tam by nie było, no, nie mam najlepszego wizerunku, jeśli chodzi o współpracę z ludźmi, no.
jakieś.